Hejka wam wszystkim w dzisiejszym filmiku, dzień dobry. Wiemy o tym doskonale, że w internecie jest naprawdę wiele różnych treści i często jest tak, że pomimo tego, że idziemy do komputera z intencją znalezienia na przykład definicji jakiegoś słowa, to kończymy na różnych kotach, innych dziwnych filmikach, wyciskaniu pryszczy i w ogóle różnych rzeczach. Ostatnio jednak zauważyłam taką tendencję wśród różnych twórców internetowych, jak i też u wielu osób, które mają konta na portalach społecznościowych, że mają coś w dupie, konkretniej kogoś, a konkretniej jakiś hejt wobec ich osoby i piszą o tym publicznie. Często mówią o tym, jak w dupie mają hejterów, jak mają wylane na jakieś negatywne komentarze bez konstruktywnej krytyki wobec ich osoby, jak to ich to nie obchodzi wszystko, co dzieje się w internecie na ich temat. Jednak nawet już pomijając internet, w życiu codziennym często jest tak, że słyszymy, że ktoś powiedział coś o nas i mówimy takie stwierdzenie, ale mam to w dupie naprawdę. Oczywiście słowo dupa nie jest cenzurowane na tym kanale, jak też wiele innych brzydkich słówek. Ho, ho, ho. Jednak często zastanawiam się nad tym, ile prawdy jest w stwierdzeniu mam to w dupie i czy nie jest tak, że ludzie mówią to tylko dlatego, żeby w jakiś sposób siebie zaspokoić, żeby powiedzieć sobie, że tak, mam to w dupie, gdy tak naprawdę coś nas boli, bo przecież często jest tak, że kłamstwo powtarzane 100 razy staje się prawdą. Jednak zastanawiam się też, jaki trzeba mieć tupet, żeby robić coś takiego właśnie w internecie, żeby publicznie obsmarować jakąś osobę. Co trzeba mieć w głowie, żeby robić coś takiego na swoim kanale i na swoich social mediach i wszędzie, gdzie się tylko da. To jest smutne, bo zamiast skupiać się na ludziach, którzy są dla kogoś ważni, i to jest nie tylko w internecie, ale też w życiu, na ludziach, którzy są pozytywni i mówić o pozytywnych rzeczach, to mówi się o takim czymś, co w ogóle nie ma sensu i nic nie zrobi i tylko szerzy i sieje nienawiść naokoło. Nigdy nie wrzucałam jakiegoś hejtu, nie mówiłam o hejcie, nie mówiłam o tym, że ktoś mnie obraził, że mam w dupie kogoś spośród osób, które mnie oglądają, bo nie potrafiłabym. Czasami zdarza się, że ktoś napisze mi coś niemiłego. Ja to czytam, ja to rozumiem, potrafię czytać, znam te treści, nie wrzucam tego nigdzie, nie mówię o tym na głos, odbieram to, ale też nie przejmuję się tym i przede wszystkim nie mówię o tym naokoło, jak ja mam to w dupie, że ktoś tam coś takiego napisał. I nie powtarzam tego cały czas, że ten hejt to piszcie sobie i tak dalej, mnie to nie obchodzi. Natomiast zawsze chwalę i popieram to, co jest pozytywne i to, co jest fajne i to, co jest wartościowe. Może dlatego, że pośród moich odbiorców są naprawdę same pozytywne osoby. Nie wiem, może jest tak, że inni mają ten problem, że wśród ich odbiorców są tacy ludzie, którzy są nieszczerzy, którzy piszą nieprzyjemne rzeczy wobec nich. Chamstwo jest złe, nienawiść jest obrzydliwa. Po co w ogóle marnować jakieś treści, jakieś posty, jakieś, nie wiem, minuty na Snapchacie, zdjęcia, wiadomości na takie rzeczy, które i tak nie będą miały większego wpływu. Po co? Tylko żeby to rozdmuchać, żeby inni też kogoś tam nienawidzili Tak samo też w życiu codziennym, po co mamy naskakiwać na jakąś osobę, czy naprawdę chcemy tego, żeby inni też jej nienawidzili, to naprawdę nie ma sensu. Ja wiem, że jeżeli ktoś w jakiś sposób jest zły i zrobił nam krzywdę, jest nam przykro, ale nie róbmy czegoś takiego, że musimy nagle wszędzie o tym pisać, w internecie, mówić wśród znajomych. Po co? Zostawmy to, było, minęło i żyjmy dalej i nie przejmujmy się tym. Marnowanie czasu dla ludzi, którzy nas nie szanują, jest całkowicie bez sensu. Ja to nagrywam naprawdę pod wpływem jakichś emocji, ponieważ chciałam w ogóle zrobić zupełnie inny filmik dzisiaj, ale wczoraj miałam więcej czasu wolnego i przysiadłam sobie przy komputerze i poczytałam różne strony, blogi, vlogi, filmiki i wszystko to, co obecnie dzieje się na YouTubie, jakieś tam dramy, nie dramy i takie nasyłanie kogoś od siebie do kogoś, że on jest zły, zobaczcie, co mi zrobił. Ile my mamy lat? 5? 6? Nasunęło mi się takie jedno proste pytanie, może wy będziecie znali na to odpowiedź i mam nadzieję, że w komentarzach znowu będzie dyskusja. Po co to wszystko? Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że zrozumieliście sens tych wypowiedzi, które tutaj właśnie były. Liczę na Wasze komentarze, zapraszam Was oczywiście na Facebooka, na Instagrama, na Twittera i wszędzie, wszędzie indziej, jak i też na Snapchata. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i zachęcam do subskrypcji, łapkowania, no i komentowania przede wszystkim. Co sądzicie na ten temat, jakie jest Wasze zdanie na temat robienia tych wszystkich brzydkich i niefajnych rzeczy w internecie. Często jest tak, że kiedy słyszę jakiekolwiek przysłowia, to otwiera mi się ogromny nóż w kieszeni i myślę sobie, Boże, dlaczego